Cześć, dziś Malibu. Likier kokosowy na bazie rumu. Ma 21% alkoholu, czyli nie za mocno, ale wystarczająco, żeby poczuć wakacje. Malibu jest idealny do coli, ananasa, mleka albo solo na lodzie. Malibu Cola to klasyk, który smakuje jak urlop. Potrzebujesz 40 ml Malibu, dolewasz kolę, wyciskasz połówkę limonki, oczywiście lód do pełna i gotowe. Smakuje jak kokosowa siesta z nutą imprezy. Prosty, pyszny i nie udaje, że jest koktajlem z 7 składników i magicznej pianki. Do precyzyjnego nalewania potrzebujesz nalewaka, a do limonki wyciskarki. Wszystko znajdziesz na barshop.pl.